Dzisiaj wracamy do tego, co się dzieje w telewizji polskiej publicznej. Otóż, jak Państwo zapewne wiecie, jest tam ogromne zamieszanie, więc na dzień dzisiejszy pochylamy się nad tym, co należałoby uzdrowić w TVP SA pod kątem finansowym. Z końcem grudnia 2023 roku minister kultury i dziedzictwa narodowego postawił TVP SA w stan likwidacji. Został powołany likwidator, czyli osoba, która ma docelowo przeprowadzić TVP przez proces likwidacji. Jakby się mogło początkowo wydawać, likwidacja służy temu, żeby została zakończona działalność operacyjna spółki, a sama spółka została wykreślona z rejestru. Należy jednak zauważyć, że nie zawsze ten proces likwidacji musi przecież w taki też sposób się skończyć, bowiem w odpowiednim czasie podjęta uchwała może taki proces zastopować. Co więcej, jeżeli mamy sytuację tego typu, iż w toku likwidacji dojdzie do powstania stanu zagrożenia niewypłacalnością bądź też nawet niewypłacalności, no to osoba likwidatora zobowiązana do tego, żeby podjąć odpowiednie działania. W tym celu należałoby się pochylić nad aktualną sytuacją finansową TVP. Ja będę posiłkował się ze swojej strony raportem, który przygotowała Najwyższa Izba Kontroli. No i zgodnie z założeniami tego raportu wszystko wskazuje na to, że sytuacja TVP SA jest dramatyczna. Najwyższa Izba Kontroli przeanalizowała finanse TVP SA za ostatnie 5 lat, czyli od 2017 roku do 2022. Jak wynika z tego raportu, koszty operacyjne wzrosły niemalże dwukrotnie. Początkowo te koszty oscylowały w granicach 1 700 000 000 złotych, po to, by na koniec 2022 roku wynosiły już prawie 3 miliardy 300 milionów złotych. Co jest niepokojące, to około 30% kosztów operacyjnych jest pokrywanych z bieżących przychodów TVP SA. Jak zatem Państwo możecie widzieć, być może jak zauważacie, występuje dosyć poważny deficyt. Na chwilę obecną wydawać by się mogło, że ten deficyt wynosi prawie 2 miliardy złotych. Na domiar złego prezydent zawetował ustawę tak zwaną okołobudżetową, która przewidywała zasilenie budżetu TVP kwotą prawie 3 miliardów złotych. Tutaj anegdota. Pragnę tylko przypomnieć, że jeszcze parę lat temu, kiedy Prawo i Sprawiedliwość było u władzy i próbowało zaspokoić finanse TVP kwotą 2 miliardów złotych, no to podniesiono wielkie larum wśród opozycji, że przecież te pieniądze nie powinny pójść na ratowanie tuby propagandowej, którą niewątpliwie TVP i media publiczne są, a być może powinny zostać przekazane na przykład na ratowanie życia i zdrowia dzieci. Na chwilę obecną mamy sytuację zgoła odmienną. Otóż Koalicja Obywatelska ze swoimi partiami tworzącymi koalicję, sama próbuje zasilić kwotą jeszcze większą, bo aż 3 miliardów budżet TVP, no a z kolei takie same argumenty, jakie wcześniej koalicja podnosi na chwilę obecną Prawo i Sprawiedliwość, że to jest skandal, aby takie pieniądze przeznaczać na TVP, że powinny być to te środki zostać przeznaczone na inne cele. Z naszego punktu widzenia, znaczy konkretnie z mojego tutaj w kontekście analizy być może niewypłacalności TVP, no, należy jednak pochylić się nad tym, czy przypadkiem likwidator nie będzie zmuszony do podjęcia radykalnych działań właśnie w obliczu stanu zagrożenia niewypłacalnością, który zdaje się, że niewątpliwie występuje, a być może nawet względem stanu niewypłacalności. Jakie kroki zaradcze powinien podjąć sam likwidator, jeżeli rzeczywiście okaże się, że TVP jest co najmniej zagrożone niewypłacalnością? Otóż pragnę przypomnieć, że TVP SA posiada tak zwaną zdolność restrukturyzacyjną, co zatem oznacza, że spółka ta może przejść przez proces restrukturyzacji, nawet będąc w stanie likwidacji. Docelowo tutaj postępowaniem właściwym dla tego typu sprawy pewnie byłoby postępowanie sanacyjne. Postępowanie sanacyjne jest taką procedurą restrukturyzacyjną, która jest najbardziej daleko idącą procedurą nie tylko w zakresie restrukturyzacji zobowiązań, ale również w zakresie ingerencji w sferę na przykład zarządczą, czy też menadżerską, bądź jakąkolwiek inną. Tak naprawdę zostaje powołany odrębny organ, który tą spółkę prowadzi, co by mogło też się poniekąd wpisywać w ideę, która przyświeca obecnemu rządowi, a z kolei która to polega na tym, że usilnie on próbuje odpolitycznić TVP SA i tutaj oczywiście stworzyć z tejże spółki spółkę całkowicie no, niezależną od aktualnego rządu, co w mojej ocenie oczywiście jest bójdą. Taka jest docelowo aktualna retoryka partii rządzącej. Jeżeli doszłoby do tego, że likwidator złożyłby wniosek o otwarcie postępowania sanacyjnego i taka procedura rzeczywiście zostałaby uruchomiona, no to tak naprawdę wszelakie czynności, które dotyczą czy to kadry pracowniczej, czy też kontrahentów spółki, czy jakichkolwiek innych interesariuszy TVP SA, wszystkie te czynności będą docelowo nadzorowane, a także w jakiejś części sprawowane przez właśnie niezależny organ będący zarządcą, a także docelowo przez sędziego komisarza, czy też sąd restrukturyzacyjny. Docelowo te osoby no oczywiście nie powinny być w żaden sposób powiązane ze strukturami władzy, przynajmniej w teorii. No ale jeżeli by tak rzeczywiście takie postępowanie nastąpiło, no to możemy się przekonać, jak to by wyglądało też i w praktyce. Jeżeli chodzi o To, co by ewentualnie mogła dać sanacja TVP SA, no to na pewno by mogło dojść do rozstrzygnięcia wszelakich wątpliwości, a także licznych sporów, które towarzyszą między innymi zarobkom w TVP SA. I tu mam na myśli nie tylko kadrę, no tą będącą na samej górze spółki, ale też na przykład kadrę dziennikarską, albowiem no, istnieje możliwość ewentualnie uznania pewnych umów, które są rażąco odbiegające od pewnych standardów rynkowych, za bezskuteczne. I mam tu na przykład na myśli bardzo wygórowane zarobki kadry właśnie zarządczej. Prawdopodobnie udałoby się też no, zmienić warunki zatrudnienia osób będących dziennikarzami, którzy również w ocenie no, doniesień medialnych czy też samych mediów zarabiają kwoty znacznie odbiegające od tego, co oferuje akurat rynek. Dodatkowo mogłoby również dojść do tego, że pewne czynności prawne, które zostały podjęte nie tylko w toku całej procedury restrukturyzacyjnej, ale również w okresie przed wszczęciem tego postępowania, byłyby szeroko badane pod kątem tego, czy przypadkiem nie prowadziło one do niekorzystnych rozwiązań finansowych dla samej spółki, mam tu na myśli oczywiście TVP. Otóż zarządca może skorzystać z tak zwanej skargi pauliańskiej, jeżeli by na przykład uznał, że jakieś czynności prawne miały charakter fraudacyjny i być może wpływały właśnie na ewentualne uszczuplenie możliwości zaspokojenia wierzycieli przez samego dłużnika. Docelowo byłaby to procedura, która by zmierzała do tego, aby unieważnić jakąś czynność prawną celem jej przywrócenia do stanu pierwotnego, co z kolei oczywiście miałoby służyć temu, żeby poprawić finanse TVP. Dodatkowo, to co również jest istotne, występowałaby możliwość odstąpienia od tak zwanych umów wzajemnych, które być może no, nie przewidują możliwości ich rozwiązania. Akurat w toku sanacji takie wypowiedzenie właśnie takich umów również jest możliwe, co zakładam, że w TVP na pewno miałoby miejsce, no bo jest to bardzo duża spółka, która na pewno zawiera i takie umowy, które są korzystne dla samej spółki, ale prawdopodobnie też mogą mieć tam miejsce takie sytuacje, które niekoniecznie no, były adekwatne do tego, jakie korzyści finansowe spółka osiągała. Na sam koniec pragnę wskazać, że sam proces restrukturyzacji może przecież zostać też przedwcześnie zakończony. Jeżeli by doszło do tego, że zarządca by w porozumieniu z organami sądowymi uznał, że sam proces już nie będzie zbyt efektywny i jego prowadzenie jest bezcelowe, może oczywiście dojść do umorzenia takiego postępowania, a tym samym spółka z powrotem wróci do stanu likwidacji. Gdyby jednak doszło do tego, że między wierzycielami spółki a TVP SA doszłoby do jakiegoś konsensusu, który z kolei mógłby się przełożyć na to, że spółka z powrotem mogłaby regulować swoje zobowiązania względem jakiegoś nowego harmonogramu, no to istnieje wtedy też podstawa do zakończenia procesu likwidacji, a tym samym rzeczywiście by doszło do uzdrowienia nie tylko pod kątem finansowym Telewizji Polskiej.